O kondycji fizycznej dzieci i młodzieży, społeczne wyzwania nadchodzącej dekady. Choć ja tam gdzieś dostrzegłam takie pytanie, czy grozi nam biologiczna zapaść. To brzmi niedobrze. Doktor Dobosz jest doktorem nauk o kulturze fizycznej, trenerem piłki nożnej, wykładowcą wrocławskiej i warszawskiej AWF, prorektorem Wyższej Szkoły Edukacja w Sporcie, pracownikiem Instytutu Sportu, autorem wielu artykułów naukowych, jak i monografii dotyczących populacji badań kondycji fizycznej, członek Komisji do Spraw Mierników Rozwoju Zdrowia i Jakości Życia Dzieci i Młodzieży, Komitetu Rozwoju Człowieka Polskiej Akademii Nauk, eksperta MRR, asesorem RPO Województwa Mazowieckiego, biegłym Najwyższej Izby Kontroli, członek zespołu ekspertów Ministerstwa Sportu i Turystyki, recenzent projektów NCBiR, współwykonawca oraz kierownik ogólnopolskich populacyjnych badań kondycji fizycznej dzieci i młodzieży, autor i realizator projektu Narodowego Centrum Badania Kondycji Fizycznej. Oddaję głos.
Dzień dobry Państwu, witam. Bardzo dziękuję za obecność. Taka litania była długa, no po prostu ja długo żyję i zdążyło się zebrać. Większość z tych rzeczy to już są rzeczy nieaktualne, natomiast aktualne jest moim zdaniem odpowiedzenie na pytanie, czy grozi nam biologiczna zapaść. Gdybyśmy popatrzyli na człowieka i to, jak funkcjonuje, to jego życie to jest budowanie relacji ze środowiskiem. Człowiek nawiązuje w różnych płaszczyznach i z różną intensywnością, w zależności od sytuacji, jakiej się znajdzie, interakcje w sferze psychicznej, społecznej, duchowej, intelektualnej, emocjonalnej. I wiele z tych interakcji jest silnie powiązanych z naszą cielesnością i funkcjonowaniem, funkcjonalnością naszego organizmu. Potrafimy poprzez naszą fizyczność kształtować to, jak wygląda interakcja między mną a środowiskiem. Gdybyśmy próbowali tą interakcję jakoś nazwać, to można ją opisać czymś takim, co nazywamy kondycją fizyczną. Co to jest ta kondycja fizyczna? Jest to taki zbudowany z trzech filarów konglomerat rozwoju somatycznego, sprawności fizycznej i wydolności fizycznej człowieka. Czym jest rozwój fizyczny? No to tu jest napisane i Łatwiej go z perspektywy takiej populacyjnej, globalnej, z perspektywy edukacji fizycznej wyrażać przy pomocy wysokości masy ciała. Ciąg zmian w życiu osobniczym, które prowadzą do ukształtowania się dorosłego organizmu i pozwalają jednostce wejść w dorosłe życie. Sprawność fizyczna jest to, zgodnie z taką współczesną koncepcją, poziom radzenia sobie w środowisku, w którym się znajduję. To, jak potrafię w biogeograficznym i socjoekonomicznym środowisku budować interakcje z oddziałującymi na mnie elementami tego środowiska. Jest to też wyraz jakości życia, tego jak postrzegamy i oceniamy funkcjonowanie wśród dorosłych, wśród wszelkich elementów, jakie nas dotykają. I wreszcie wydolność fizyczna to miara sprawności funkcjonowania naszych fizjologicznych mechanizmów pozwalających wykonywać pracę mięśniową i szybko po zakończeniu tej pracy wracać do stanu wyjściowego. Suma tych wszystkich elementów rozwoju somatycznego, sprawności fizycznej i wydolności fizycznej stanowi pojęcie, taką koncepcję kondycji fizycznej, która tak rozumiana jako całość i jak i każdy z jej elementów z osobna stanowi miernik i wyznacznik ludzkiego zdrowia. Jest pewnym pojęciem, które wchodzi w skład pozytywnie rozpoznawanego czy identyfikowanego zdrowia jednostki i społeczeństwa. Jest zatem wartością, jaką trzeba i warto zabiegać. Jest zasobem, z którego człowiek może czerpać od narodzin aż do późnej starości. I ten zasób im większy, lepiej wypracowany, ukształtowany w młodości, tym pozwala nam lepiej i efektywniej funkcjonować w dorosłym życiu. I tak jak każdy akumulator nie może być tylko oparty na jednokrotnym zbudowaniu, wytworzeniu tego urządzenia, ale musi być konsekwentnie w ciągu życia doładowywany, uzupełniany i to jest takie wskazanie na całożyciową aktywność fizyczną. Wreszcie jest miarą jakości ludzkiego życia. Jeżeli tak wygląda relacja między życiem a kondycją fizyczną człowieka, to pojawiają się chyba takie pytanie i warto sobie odpowiedzieć na nie, jak wygląda cielesność człowieka i w konsekwencji powinniśmy umieć odpowiedzieć na pytanie, czym jest, jak wygląda, jak możemy ocenić współczesną kondycję fizyczną dzieci i młodzieży. No i w zakresie rozwoju somatycznego, z badań, którymi dysponujemy, możemy wypowiedzieć się czy spróbować ocenić zmiany zachodzące w wysokości ciała, masie ciała i wskaźniku smukłości. Jak widzicie Państwo, od dawien dawna, od 79 roku poprawia się wysokość ciała w polskiej populacji. I chłopcy, i dziewczęta w każdym kolejnym badaniu są coraz wyżsi. Największe przyrosty notowano między 89 a 99 rokiem życia. Jak ktoś pamięta te czasy, to to jest przejście od pustych sklepów i stania po papier toaletowy i ocet do funkcjonowania w miarę normalnej rzeczywistości. Współcześnie te zmiany stopniowo wygasają. Wśród dziewcząt nawet można zaobserwować brak znaczących różnic. Wysokość ciała mierzona, jakby gdy spróbujemy ją wyrazić przy pomocy takich globalnych wskaźników, to zmieniła się w tych 35 latach od 89 roku o 15% w przypadku chłopców i niespełna 13%, 12% z małym ułamkiem w przypadku dziewcząt. I nie jest to zmiana bezwzględna wyrażona w miarach surowych, jest to odniesienie do rezultatów uzyskiwanych w 99 roku. No to jest znacząca różnica. Masa ciała zmienia się podobnie, poprawia się w każdym kolejnym badaniu, natomiast to, co jest niepokojące, to to, że wśród chłopców w zeszłym roku, to znaczy w zeszłym roku szkolnym, w 24 roku przyrosty masy ciała, one w żaden sposób nie wyhamują, tak jak to ma miejsce w przypadku wysokości ciała. Przestajemy rosnąć, chłopcy nieustannie tyją. Wśród dziewcząt widać taki silny wpływ kontekstu kulturowego. Pojawia się chęć utrzymania atrakcyjnej sylwetki ciała, jest pewne oczekiwanie czy wymaganie związane z cielesnością i dziewczęta, wchodząc w dojrzewanie, próbują w mniej lub bardziej zdrowy sposób wpływać na to, jak wygląda ich sylwetka. Konsekwencją tych zmian jest globalny taki obraz zwiększania masy ciała wśród chłopców, która jest niemal analogiczna z przyrostem wysokości ciała i nieznacznie mniejsze liczby dotyczące zmian masy ciała wśród dziewcząt. No jak łatwo się spodziewać, ponieważ BMI jest relacją między wysokością a masą ciała, to obserwujemy bardzo znaczące wzrosty, niepokojące wzrosty masy ciała wśród chłopców. I to jest, wydaje mi się, taki jeden z bardzo poważnych problemów zdrowotnych, jakie wynikają z diagnozy kondycji fizycznej. Konsekwentnie, pomimo w pierwszych latach między 89 a 99 rokiem życia w miarę kontrolowanych proporcji wysokości do masy ciała, to w ostatnich latach obserwujemy gwałtowne pogorszenie tych relacji. One lepiej będą widoczne przy demonstracji zaburzeń związanych z masą ciała i tutaj Państwo macie to, jak wygląda przedstawione poziomy niedowagi, nadwagi, otyłości, odsetki dzieci z nadwagą, niedowagą i otyłością w polskiej populacji w 2024 roku. Ledwie 2/3 chłopców i dziewcząt wypełniają te kryteria. U dziewcząt niepokojącym jest zjawiskiem zbyt mała masa ciała w praktycznie wszystkich kategoriach wiekowych. Ponad 16% dziewcząt w wieku 17-18 lat ujawnia niewystarczającą masę ciała. Wśród chłopców 30% dziewiętnastolatków to są ci, którym zagraża nadwaga i otyłość. Dramatycznie wyglądają relacje tych wielkości do danych z lat wcześniejszych. W 89 roku dwóch chłopców na 1000 było takich, wśród których stwierdzano otyłość. Współcześnie jest to już 74 chłopców na 1000 badanych osób. I blisko 300 z takich, u których stwierdzamy nadwagę i otyłość. U dziewcząt problem nadwagi i otyłości nie jest tak istotny, natomiast poważnie rysuje się zagadnienie związane z niedowagą. Nie są to optymistyczne dane. Jak wygląda zatem sprawność fizyczna chłopców i dziewcząt w Polsce? Próbą, która nie wypada najgorzej, jest bieg 10 razy 5 metrów i tutaj w kolejnych pomiarach możemy obserwować takie zmienne relacje do danych z lat wcześniejszych, zwłaszcza w młodszych kategoriach wiekowych, gdzie wynik być może w znacznym stopniu zależy od rozwoju fizycznego badanych chłopców. Jestem wyższy, potrafię tym samym łatwiej pokonywać dystans.
Uśrednione wyniki dla całej populacji pokazują niewielkie zmiany i ta próba jest w sumie wypadająca nie najgorzej. Skok w dal z miejsca pokazuje już wyraźny spadek możliwości funkcjonalnych współczesnych chłopców i dziewcząt. Jesteśmy wyżsi, mamy większe możliwości realizacji zadania ruchowego, natomiast nie wypełniamy ich w zakresie, który jest oczekiwany i szczególnie niebezpieczne czy widoczne jest to w odniesieniu do najstarszych kategorii wiekowych. I tutaj tego nie można tłumaczyć tym, że komuś się nie chce, że ktoś nie jest zaangażowany w wykonywanie zadania ruchowego, bo to jest bardzo prosta i nieangażująca próba. Te dzieci, one po prostu nie potrafią skakać. No, skok z miejsca jako uśrednione wartości, systematyczny spadek. 99 rok to jest pokolenie rodziców, tych, którzy badani byli w tym roku i w ciągu jednego pokolenia sprawność realizacji tego zadania ruchowego spadła o ponad 7% wśród chłopców i blisko 9% wśród dziewcząt. Jedno pokolenie wystarczyło do takiej degradacji możliwości wysiłkowych dzieci. No i to, co jest najdramatyczniejsze, to rezultaty w biegu wytrzymałościowym i można by było tutaj spróbować mówić o jakimś niewielkim zaangażowaniu, że uczniowie w starszych kategoriach wiekowych, oni nie widzą sensu czy nie potrafią się zaangażować. Jeżeli popatrzymy na to, czym jest sprawność fizyczna, to akurat w tych wysiłkach kompetencje psychospołeczne w dużym stopniu wpływają na to, jak potrafi się uczeń zaangażować w wykonywane zadanie ruchowe. Jeżeli on w szkole nie potrafił tego zadania wykonać, nie potrafił go podjąć, to dlaczego wierzymy w to, że w innej sytuacji on będzie potrafił to zrobić? Wydaje się, że nie każdy i w większości te rezultaty uzyskiwane w sytuacjach zagrożenia czy w sytuacjach życiowych będą bardzo zbliżone. To jest no, dramatyczny spadek możliwości wysiłkowych. Te dane są odnoszone tylko do 1989 roku, bo wcześniej badania nie były przeprowadzane i nie mieliśmy możliwości porównywania z wynikami uzyskiwanymi wcześniej. 18% spadek w ciągu jednego pokolenia to jest, wydaje mi się, bardzo dramatyczny wynik. A że ma to znaczenie zdrowotne, pokazują te przykłady. W oparciu o badania Ruiza można przewidywać poziom wystąpienia chorób układu krążeniowo-oddechowego w zależności od rezultatów uzyskiwanych w BIP-teście. Czerwone słupki oznaczają pięciokrotnie wyższe ryzyko zachorowań na choroby układu krążeniowo-oddechowego w porównaniu do tych zielonych fragmentów wykresu. 80% dziewiętnastolatków to są w naszym społeczeństwie tacy, wśród których 5 razy częściej będą występowały zawały serca, udary mózgu, niewydolność krążeniowo-oddechowa. Wśród dziewcząt te relacje są mniejsze, bo ryzyko wystąpienia choroby krążeniowo-oddechowej jest tutaj 3 i ponad 3,5 razy większe. Jak wyglądają te wszystkie dane zostały przedstawione na podstawie badań prowadzonych od 1979 roku przez Akademię Wychowania Fizycznego i ostatnio realizowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki program Sportowe Talenty. I jakie wnioski można sformułować? No, wydaje się, że potrzeba utrzymania programu Sportowe Talenty, zmienionego w tej chwili w program, który pozwala diagnozować kondycję fizyczną. Taki szkolny program oceny kondycji fizycznej powinien być utrzymany, bo daje nam wymierne informacje o zagrożeniach zdrowotnych. Koniecznym jest rozszerzenie tej diagnozy na klasy 1-3. Późna identyfikacja zagrożeń jest ograniczeniem szans na to, by móc przeciwdziałać występującym negatywnym zjawiskom. Konieczne jest pilne podjęcie we wszystkich płaszczyznach funkcjonowania społeczeństwa efektywnych działań opierających się negatywnym zmianom, bo one mają zarówno w wymiarze somatycznym, jak i motorycznym moim zdaniem dramatyczny wymiar. No i polskiemu społeczeństwu z tej perspektywy zagraża nie tylko demograficzna, no ale i biologiczna zapaść. Jakość biologiczna naszego młodego pokolenia wydaje się być niewystarczająca, znacznie niewystarczająca. Bardzo dziękuję.
Tak prawdę powiedziawszy, to refleksja jest bardzo, bardzo smutna. W zasadzie mam szczęście, że żyłam jako dziecko w latach 80. i 90., bo zgodzę się w 100%. Dzisiaj nie jestem najbardziej aktywną kobietą na świecie, ale to, co sobie i moje ciało wypracowało jako dziecko, procentuje.
I znowu mam taką refleksję, że tu, tak jak pani powiedziała, tu powinni siedzieć rodzice i tego słuchać, bo to do nas, do rodziców głównie apel. To, co tutaj zostało pokazane, jest przerażające i dopóki rodzice nie zobaczą tego, dopóki nie wyjdziemy z jakimś szerokim komunikatem do nich, to chyba trudno będzie zrozumieć, jak ważną rolą jest w ogóle ta aktywność fizyczna, jakakolwiek.
No tutaj spotykamy się z taką sytuacją, w której taką dziwnym związkiem, relacją, im lepsza jakość życia, tym mniejsze wymagania wobec naszej fizyczności i tym samym większe wyzwania wobec nauczycieli wychowania fizycznego, instruktorów, trenerów, ludzi, którzy są odpowiedzialni za budowanie pozytywnych nastawień, takiej pozytywnej motywacji i kształtowanie systemu wartości wśród dzieci dotyczących aktywności fizycznej. I kiedyś nie można powiedzieć, że nauczyciele byli lepsi albo że rodzice jakoś specjalnie się troszczyli o to, by kształtować i wychowywać fizycznie dzieci. Te dzieci się wychowywały same. To środowisko zmuszało je do tego, brak dostępu do internetu i możliwość atrakcyjnego spędzania czasu, no właściwie tylko wtedy, kiedy wynajdowało się ciekawe gry. No i w tej chwili wygląda na to, że jakość kształcenia nauczycieli, trenerów, instruktorów nie dostaje do tego, jakie są wyzwania. Rodzice nie mają świadomości, jak bardzo krzywdę robią swoim dzieciom i nie zabezpieczają ich fundamentalnych potrzeb. Pomimo tego, co Paweł zauważył i co pokazywała Zuzanna, że znaczenie aktywności fizycznej to jest we wielu wymiarach i w wielu obszarach no, jednoznacznie interpretowane i znane. No wiemy, że ona jest niezbędna do życia, nie potrafimy o to zadbać. I o tych zagrożeniach to i takich niebezpiecznych trendach mówiło się od 1999 roku. Profesor Przewęda w wielu forach podnosił ten wątek i jakoś nie potrafimy jako społeczeństwo zmienić tego trendu. Jest coraz gorzej, pogarsza się ta sytuacja no, w dramatyczny sposób.
Wynika z tego też, że przed wszystkimi nauczycielami wychowania fizycznego, trenerami, to już nawet nie jest tylko już zawód do wykonania, to jest po prostu gigantyczna misja. To jest w ogóle gigantyczna misja udowodnienia tego, że się nie ma garba <laughs> i żeby pokazać, że po prostu robimy dobrą robotę, że bez WF-u w szkole, no to my daleko nie zajedziemy.
Jeżeli można, popatrzcie Państwo na te wyniki dotyczące badania czy diagnozy umiejętności ruchowej. No kwestia jest taka, że nie potrafimy ich odnieść do wcześniejszych badań, bo nie było. Nie wiemy, ile myśmy potrafili skakać na skakance i w jakim wieku, czy robić przewrót. Ale dramatyczne z mojej perspektywy jest to, że badani są uczniowie w szóstej, w piątej klasie szkoły podstawowej. Oni za sobą mają 500 godzin WF-u. I przez 500 godzin WF-u on się nie nauczył łapać piłki, nie nauczył się skakać na skakance. I to jest takie no, dramatyczne i to gdzieś tak chyba każdy nauczyciel wychowania fizycznego powinien to wziąć gdzieś na swoje sumienie i powiedzieć, że jest jak jest, gdzieś z jego powodu. I to trudno jest wytłumaczyć, dlaczego to jest tak globalne, bo wszyscy znają nauczycieli, którzy świetnie pracują i którzy angażują się w wykonywaną pracę. I czy liczba tych, którzy się nie przykładają, jest aż tak duża, że to odciska się na populacyjnych badaniach. Jeżeli są ci uczniowie, którzy są zatroszczeni, zaopiekowani pod względem aktywności fizycznej i oni podnoszą poziom, to jak nisko są ci, którzy tą średnią opuszczają? Nie wiem.
A ja mam jeszcze inną refleksję, bo pytanie jest takie, czy wśród tych badanych uczniów są na pewno tylko ci, którzy uczęszczają na lekcje wychowania fizycznego. Czy to jest cała populacja? Bo jeżeli cała i tam jest te 30%, które w życiu nie poszło na lekcję WF-u, no to te wyniki mogą być zatrważające, bo oni tego po prostu nie potrafią, bo rodzice powiedzieli, żebyście nie chodzili, więc się nie nauczyli.
Do końca tego nie wiemy, bo prawie 600 tysięcy dzieci nie wzięło udziału w tym projekcie. I to też gdzieś związane jest 2 miliony 800 tysięcy czy 900 tysięcy uczniów było badanych w sportowych talentach, a 600 tysięcy dzieci w ogóle się nie pojawiło.
To jest ogromna liczba.
Były takie gminy w Polsce, które były w których badaniami objęto 99, to prawie wszystkie dzieci z gminy wzięły udział w badaniu, a były takie gminy, w których niewiele ponad połowa, a pozostali, mimo że to jest wpisane w podstawę programową, mimo że to jest uchwała, ustawa sejmowa, która wprowadza obowiązek diagnozy kondycji fizycznej dzieci w szkole, to to zostało zlekceważone.
Smutną refleksją, ale taką się pożegnamy. Życzę sobie i nam wszystkim, żeby jednak WF był ważny i żeby aktywność fizyczna była ważna dla nas wszystkich, jak tu jesteśmy. Bardzo dziękuję.